Tłumaczenie snu. Często śni mi się spacer po nieznanych miejscach, po lesie, jakieś polne drogi. Często jestem samotny, nie spotykam nikogo. Trochę mnie to przeraża, że nikogo nie widzę z ludzi. Co oznacza mój sen? Twój sen, w którym wędrujesz samotnie przez nieznane lasy i polne drogi, jest niezwykle wymowny i sięga głębszych warstw twojej podświadomości. To jeden z tych snów, które mówią więcej o stanie twojej duszy niż o konkretnych życiowych sytuacjach. Oto, co może oznaczać. Główne interpretacje twojego snu. Podróż w głąb siebie. Nieznane tereny, las i polne drogi to klasyczne symbole twojej nieświadomości i wewnętrznego krajobrazu psychiki. Las reprezentuje sferę uczuć, instynktów i tego, co nieznane w tobie samym. Polna droga symbolizuje twoją indywidualną ścieżkę życiową, która może nie być jeszcze w pełni określona lub świadomie wybrana. Fakt, że jesteś sam, sugeruje, że jest to intymna, wewnętrzna podróż. To sen o samopoznaniu. Poczucie zagubienia lub poszukiwania. Nieznajomość miejsca często odzwierciedla poczucie niepewności lub dezorientacji na jawie. Możesz stać przed ważną życiową decyzją, zmierzać w nowym kierunku, ale nie być do końca pewnym celu lub właściwej drogi. To, że się trochę boisz, jest naturalną reakcją na nieoswojony teren własnych wyborów i możliwości. Samotność, izolacja. To najwyraźniejszy przekaz tego snu. Brak innych ludzi jest prawdopodobnie lustrem twoich odczuć z życia na jawie. Możesz czuć się emocjonalnie odizolowanym, nawet wśród ludzi. Przeżywać trudności w nawiązywaniu głębszych, autentycznych więzi. Mieć wrażenie, że nikt tak naprawdę cię nie rozumie lub nie idzie z tobą w parze w ważnej sprawie. Lęk, który temu towarzyszy, wskazuje, że ta samotność jest dla ciebie źródłem cierpienia i niepokoju, a nie świadomym wyborem. Konfrontacja z sobą samym. Sen zmusza cię do spotkania z samym sobą. W codziennym życiu, wśród ludzi, zadań i hałasu, łatwo jest unikać tej konfrontacji. Co warto wziąć pod uwagę? Emocja jest kluczowa. To, że czujesz lęk, a nie na przykład spokój lub ciekawość, jest najważniejszą wskazówką. Mówi ona, że temat samotności i niepewności jest dla ciebie żywy i wymaga uwagi. Podsumowując, ten sen wydaje się być zaproszeniem do przyjrzenia się swojej samotności i ścieżce, którą podążasz. Nie jest to zły sen, ale ważny sygnał od twojej psychiki. Mówi: hej, zajrzyj w głąb siebie. Pogódź się ze swoją samotnością na tej drodze, a może odkryjesz, że to właśnie ta samotność daje ci siłę, by iść dalej własną, niepowtarzalną ścieżką. Czy któryś z tych tropów rezonuje z tym, co aktualnie przeżywasz? Chcesz dowiedzieć się, co oznacza twój sen? Skorzystaj z mojej usługi tłumaczenia snów. Link do zakupu znajdziesz na mojej stronie.